Yo, cześć, siemano ludziska, z tej strony Wojciech i witajcie w filmie, który zmieni wasze postrzeganie niektórych piłkarzy. Może nie zmieni, ale ukształtuje w was całkowicie nowe, e, bo dzisiaj pokażę wam najlepszy czarny skład w Ultimate Team, ewentualnie lekko brązowy, e, oczywiście e, widzicie go teraz na ekranie. Jest to całkiem dobry, naprawdę muszę jeszcze przyznać, że jest bardzo dobry. E, więc tak, w bramce jest Elton, wiem, że jest sporo Brazylijczyków i ogólnie no nie ma dużo graczy stricte z Afryki, wszyscy ci gracze e, albo mają jakieś pochodzenie, no w sumie Brazylijczycy też sporo z nich jest po prostu czarnych, e, Francuzi no to są po prostu z różnych francuskich krajów, Sterling pewnie jest synem jakiegoś imigranta czy coś, nieważne, to nie jest istotne. Miałem tutaj wcześniej na miejscu, no widzicie, ławka też jest czarna. Na miejscu Sterlinga miałem Depaya. Otóż Depay pochodzi z Ghany i pewnie by się nadawał, ale trudno. Skoro nie, uznałem, że będzie ból dupy, że jest nie dość czarny, więc uznałem, to będzie świetne. Więc tak, w bramce Elton jest to moim zdaniem najlepszy czarny bramkarz, bo ciężko o dobrego czarnego bramkarza, a Elton jest świetny, plus ma dresy, także w ogóle Naldo. Świetny, wysoki, dosyć szybki, niesamowite wślizgi i tak dalej. Wysoko oceniony dosyć. Felipe Santana, E, najlepszy obrońca sprzed lat e, i teraz też nie najgorszy. Aurier moim zdaniem najlepszy prawy obrońca w tej grze. Niesamowity jest, naprawdę jest bardzo szybki, ma dobre pracowitości i generalnie gra się nim świetnie. Baba, który jest spoko, bez szału, ale no jest dobry. Ramirez, który jest jednym z najlepszych środkowych pomocników w tej grze, uwielbiam typa. Matuidi dokładnie to samo, bardzo podobny typ gracza co Ramirez, gdyby był szybszy, to byłby jeszcze lepszy. Rami, Luis Gustavo, który jest jednym z najlepszych defensywnych pomocników w całej grze i sprawdza się świetnie, szczególnie w tym składzie. Lucas, który wydaje mi się, że jest odpowiednio czarny jak na ten skład, ale jest bardzo dobry, bardzo szybki, cztery gwiazdki sztuczek, tak samo jak jego kolega na drugim skrzydle, e, Raheem Sterling. Tutaj był Depay, Depay mi się zdaje jest lepszy, Sterling ma trochę za słabe strzały moim zdaniem, ale oprócz tego bardzo dobry technicznie, plus bardzo szybki. I na ataku Lor, Leroy Remy, który jest świetny, bardzo go lubię i lubię nim grać. Także starałem się wymyślić jak najlepszy czarny skład, czy tam czarno-brązowy, taka mieszanka wedlowska i co wyszło to. Jestem pewien, jakoś tam da się ulepszyć taki skład i da się zrobić odrobinkę lepszy czarny skład, ale moim zdaniem ten jest najlepszy. I zagramy sobie nim teraz spotkanie. Ostatnie spojrzenie na piękne buziaczki moich piłkarzy. Na ławce też są niezłe koksy. I myślę, że jedziemy ze spotkaniem. Na, mm, zamiast Santany mógłby być dużo. Ogólnie to mogło być sporo lepszych graczy, gdybym chciał użyć graczy, którzy, których widać w nocy, ale nie chciałem, więc używam takich. I ci są bardzo dobrzy.
Uwielbiam mecze towarzyskie, tak szybko znajduję przeciwnika, tak szybko można kogoś zniszczyć. Nie grałem jeszcze w tych strojach, zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Ustawiłem sobie nowe, bo za długo grałem tamtymi strojami. Generalnie powinienem ustawić czarne stroje albo białe tak naprawdę, żeby się kontrastowały z piłkarzami, no ale za późno już teraz na takie przemyślenia. Czas zagrać coś. O, koniec przeglądania Instagrama, oto skład rywala, jest to pełny skład niemiecki z dwoma totsami, Gomezem i Hectorem. Dobry składzik, naprawdę. Ale podanie do Lukasa. Mm. Leno, Leno, nie, czego z piętki? Nie kazałem ci z piętki strzelać. Okej, to wpadło, nie wiem jak, nie wiem dlaczego Remi strzelał z piętki, nie wiem, czy to był Remi, czy w końcu Sterling, ale trzymałem tylko przycisk strzału, strzału. Nie, nie strzelałem z, no w sumie nie mógł, no bo musiałby się obrócić, to w sumie tak by było najszybciej, ale nie wiem, <laughs> czego to zrobił. Ważne, że wpadło. Czarna supremacja, tak jest. Kolejna szmaciana bramka, ale bramka dwa do zera, po raz kolejny czarna supremacja, tak jest. Khedira, wiadomo, no w reprezentacji Niemców, znaczy nie w reprezentacji Niemiec de facto takich prawdziwych Niemców też jest mało, umówmy się, tam y, połowa to Turkowie, ewentualnie Turkowie czy Turcy, whatever, dobra, nie, nie wiem, która wersja jest poprawna, teraz się wygłupiam, ale y, ludzie pochodzący z terenów y, Azji Mniejszej y, i ci ludzie no wspierani są przez piłkarzy pochodzących na przykład z Ghany, jak Boateng. Okej, teraz prawdziwy kawał, no właśnie, tego człowieka pochodzącego z Azji Mniejszej, bodajże, tak, Özil, czyli Khedira, mi się, Khedira mi się zdaje, że też jest z pochodzenia Turkiem, strzela. No cóż, ja jestem ciekaw w ogóle, jeżeli byście chcieli mi napisać, skąd pochodzi Sterling. Ciekawa informacja, nie? Na pewno ktoś z was wie, wiecie wszyscy. Dobra, no po pierwszej połowie zdecydowanie widać naszą przewagę. Ja wspierany przez moich najlepszych przyjaciół zdecydowanie radzę sobie lepiej niż przeciwnicy. Myślę, że będę próbował dokonać jakichś zmian. Myślę, że zmienię formację i wstawię na przykład za Lukasa, Lacazette albo Dumbie. O fuck, to był duży, duży błąd, ale to, co kolej zrobił, to <laughs> już w ogóle była jakaś masakra. O kurde, co mi wsadził bramkę, no nie. Thomas Müller, no to już jest rodowity Niemiec, to już po prostu, no. Czas chyba wprowadzić Dumbie, chyba tak. Chyba prawdziwy Afrykańczyk musi wlecieć na rejon, bo tutaj dzieją się złe rzeczy. Okej, Sterling na skrzydle, podryblował, podryblował i wystawił. Mua, mua, piękne, naprawdę. No, no, no jeżeli oglądaliście tę akcję razem ze mną, Ach, ten dribbling po prostu położył Leno i wystawił na płasko dla Remiego. Pięknie. trzy do dwóch. Easy game, easy life. Teraz jak to mówię, to mi strzeli Millerem, ale nieważne, nie strzeli, bo odebrałem. Tak jest, potęga, siła. Okej, Gustavo strzeli z daleka. Fuck, czego nie trafił? No niestety, szkoda, bo gdyby wpadło, to by była, e, byłaby no już ustalony wynik spotkania, tak? No już raczej by mi nie strzelił dwóch goli. A tak jeszcze może strzelić jednego. Także wrzutka jeszcze z babą i Naldo. O kurde, jaka główka. Czy to będzie rzut karny? Tak jest. Naldo był faulowany podczas... Czy Santana? Nie wiem, ale ktoś się pruje do kogoś. Zobaczmy, kto ma dobre karne. Może przynajmniej karny ktoś ma w porządku. siedemdziesiąt osiem z Remi. Będzie musiało wystarczyć. Popatrzymy na pada, żeby wiedzieć, gdzie mam strzelać. Nie trafiłem w zielone, ale trafiłem w bramkę. cztery do dwóch. Tak jest. To jest właśnie potęga tego składu. cztery do dwóch, przeciwnik na kolanach, zajebioza, zajebioza. Nie musiałem robić żadnych zmian, nie będzie dogrywki, nie będzie niczego, jak to mówił. Koniec tego spotkania. Udowodniono, że czarni są najlepsi. Jeżeli, tak jak ty, jeżeli ty, właśnie ty, drogi widzu, tak jak i ja, masz ochotę zrobić teraz odwróconego Michaela Jacksona, to koniecznie zostaw łapkę w górę. Polecam, niezbyt tani, znaczy niezbyt drogi, a jest naprawdę, naprawdę dobry. Jedyne co, to zmieniłbym tego Sterlinga, plus za Santanę myślę, że dałbym e, Dawida Luiza, bo uważam, że Dawid Luiz jest świetnym obrońcą i myślę, że skład byłby naprawdę, ewentualnie jakiegoś gracza z Bundesligi, yy, który by się jakoś połączył, i jakiegoś bramkarza z Bundesligi, jeżeli Elton wam nie pasuje. Można też dać brazylijskiego lewego obrońcę, na przykład yy, zrobić coś takiego, e, tak już absolutnie <laughs> od głupi odcinek, ale na przykład Aleksandro byłby super. Także no, powtarzam jeszcze raz, zostawcie łapkę w górę. Michael Jackson może by was nie poparł, ale mm, i tak fajnie by było być czarnym. Ja na przykład mam teraz taką ochotę, więc pooglądam jakąś koszykówkę, hashtag śmieszne i dzięki za oglądanie. Na razie. Cześć.